Hej, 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 hej. Siemaneczko. Tu sobie pada ładnie deszcz, a to jest kolejny odcineczek z no w sumie przygód, perypetii czy innych słów, które możemy użyć do tego, co się tutaj dzieje w przypadku Burego Zenka na farmie Wieliczka. Czyli tak, Stardew Valley Expanded plus tam wiele innych modyfikacji. Jak widzicie i jak wspomniałem, mamy tutaj sobie ładny deszczyk. I przy okazji muzyczka nie gra w ogóle. A to dziwne, że nic tu nie gra, ale dobra, to nieważne. Zajmiemy się najpierw tymi podstawowymi kwestiami, czyli pozbieramy nasze plony. Chyba można tak to nazwać. A potem w sumie to jest dobre pytanie. No bo tak niedługo powinien <clears throat> niedługo powinien mnie i Burego Zenka czekać kolejny festiwal, który będzie zwieńczeniem tej pory roku. No bo jakby nie patrzeć, teraz mamy lato w grze, a potem tylko jeszcze jesień i zima. I właśnie tak sobie myślałem, że dobrym pomysłem będzie w czasie jesieni naklepać, nazbierać lub tam jeszcze inaczej można to ująć, po prostu trzeba zgromadzić jak najwięcej kasy, no bo nie oszukujmy się, w czasie zimy nie będziemy nic tu mogli zrobić praktycznie, w sensie tylko będziemy mogli mieć pieniążki z zasobów, powiedzmy, pochodzenia zwierzęcego. No dobra, pytanie brzmi, trochę tak już dawno w to nie grałem, więc nawet miałem sobie to odpuścić, ale widzę, że trochę tych zasobów mamy. Beczki pracują pełną parą, czyli tak. To możemy schować. Weźmiemy sianko. Tak, powinno starczyć. I ruszymy. Dobre jest pytanie, gdzie ruszymy? O, są jajka. A my możemy już zrobić majonez? To jest dobre pytanie. Bo jeżeli możemy robić majonez, to jakieś tam utrzymanie będziemy mieli. Widzę, że chyba w poprzednim odcinku uzupełniłem w obu przypadkach, czyli u krów i u kurczaków, kurczaki, ziemniaki. A są jajka do majonezu, dobra.
Dobra, to ułatwia postać Rzeszy. <laughs> Hehe. No dobrze. Czyli co? Mamy trochę tego, tego, tego. Zróbmy... Chciałem powiedzieć, zróbmy trochę tych sztabek złota, a tu widzę, że za dużo tego nie będzie. O, chmiel. No dobra. No i co teraz ja mam zrobić? A, czy ja tu węgiel schowałem? Nie po to to wszystko rozdzielałem? No to w sumie to możemy schować. Co daje dużo energii? Chyba chmiel najwięcej. Znaczy winogrono i tak nie będziemy tracić, więc weźmiemy 10 sztuk chmielu. No i chyba ruszamy do kopalni, bo co mnie... Jeżeli mnie pamięć moja nie myli, to sądzę, że powinniśmy być... O, borówka, nie? Czy dzika jagoda? Ostra jagoda. Wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to powinniśmy być blisko osiągnięcia 100. levelu, nie? Że jeżeli teraz to chapniemy, to powinniśmy mieć tą kopalnię zaliczoną. Potem będzie ta na pustyni jeszcze, czyli trzeba będzie odblokować autobus. Naprawa mostu? Naprawa busa. Czyli tutaj będzie tylko trzeba kasę zorganizować. No dobra, trzeba będzie tylko kasę. Zaraz ten związany z cel z 25 tysięcy będziemy mieli osiągnięty. Czy zostanie ten ostatni? A ten ostatni to ile? To jest 25 tysięcy, a to 10. O! A i to my w sumie może nawet jak będzie jesień, będziemy mogli osiągnąć ten poziom. W sensie naprawimy autobus. To dobrze. No to dobrze. No dobra. No dobra, no dobra, dobra. Nawet nie musiałem nic wycinać, bo sobie gadałem głupoty, a tu już dotarłem do kopalni. O! Aha, no bo to jest Stardew Valley Expanded. On jest tutaj... A i ja mam no właśnie naprawione, też jestem gamoń. Ale no dobra. 90... Co? Uuu, to naprawdę już jest finish. No dobra, to kończymy kopalnię w dzisiejszym odcineczku. Oni nie powinni stanowić zagrożenia. No właśnie, bo ten mój nóż jest... Dobrze, bo ja mam nóż, nie? Albo dokładnie kryształowy sztylet.
No dobra, to ja tu sobie będę wesoło eksplorował, a jak będzie się coś ciekawego, no jeżeli się coś ciekawego wydarzy, to oczywiście dam wam znać i wam to pokażę. A jeżeli nie, no to dupa, będziemy widzieli się na ostatnim levelu, czyli na setnym. No i mamy, jesteśmy setny poziom, tak? Uuu, zdobyliśmy... Znajdujesz Stardrop. Twoje myśli przepełnione są ruda. Twoja maksymalna energia zwiększyła się. Ej, ciekawe, czy możemy tu łowić ryby. Nigdy na to nie wpadłem. Trzeba będzie tu kiedyś... To nie był koniec? Czy może Stardew Valley Expanded trochę więcej wprowadza? No dobrze. No dobrze. A bo ja się pomyliłem i to był nie 95, tylko 90. A sprawdźmy. Tak. Nie, setny. Stardew Valley Expanded wprowadził kolejne poziomy. No dobrze, ale to chyba wystarczająco już długo tu jestem, bo patrzcie, jest godzina 23:40. Przystanek autobusowy. Już jest ciemno, już jest noc. I jak widzicie, takie mam łupy. Czy to dobrze, czy to źle, nie wiem. Uuu. Jestem teraz trochę zajęta, możemy porozmawiać później. Taki wieczorno, nocny spacerek w czasie deszczu? No dobra, to pierw... Tu jest skrzynia od łupów, nie? Tak, tak, tu wszystko walnimy i potem zrobimy porządki. Chmiel zostawmy. I teraz tak, jedzonko. Tu, nie tu, tu są rybki. Owoce morza. Tu są owoce morza. Tutaj są te bardziej podstawowe. Dobra, złoto zrobione. I tutaj. No dobra, to niech to jedno jajko się robi. Z nich się wytworzy jeszcze jeden majonez. Węgiel jest. Co by tu zrobić, tak szczerze? To może to? Ile tego kwarcy tutaj zdobyliśmy? O, możemy sobie zrobić, dobra, sztabki kwarcu, nie? Tak, kwarcu. One do czegoś tam też, pamiętam, są potrzebne, tylko nigdy nie mogę sobie przypomnieć i zapamiętać przy okazji do czego. No dobra, no to kończymy dzień.
Tak swoją drogą dodam wam jako ciekawostkę, że sobie... O, znowu pada deszcz, ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć. W czasie ostatniej aktualizacji Stardew Valley Expanded, no co wiecie, tych wszystkich modów i związanych również z tym, miałem mały problem, bo się okazało, że coś tam źle pokopiowałem i potem miałem rozkminę, bo zamiast, wiecie, wszystko skasować i jeszcze raz po prostu skopiować, to ja upartego grzebałem i szukałem konkretnego pliku, co poszło nie tak. I doszło do takiej pewnej absurdalnej sytuacji, że musiałem <laughs> zajrzeć do mojego poradnika, który nagrałem, żeby zobaczyć, co mi brakuje, bo po prostu nie byłem w stanie dojrzeć tego jednego folderu, którego nie mam. Albo A, ja go skasowałem przez przypadek, lub B, w czasie aktualizacji kolejnej związanej z kolejną, no ja wiem, że się powtarzam, aktualizacją moda Stardew Valley Expanded, musieli dodać jakiś pomniejszy modzik, który po prostu ja nie miałem. Albo, tak jak mówiłem, po prostu jak jakiś, kurde, jakaś sierota skasowałem. No dobrze. Pozbierajmy chmiel. I pozbierajmy chmiel. I co, Jakubie? No i chyba, nie wiem, udamy się znowu do kopalni? No, bo już jest 27. Zobaczmy, czy one potrzebują sianka. Tak, teraz potrzebują sianka. No dobra, to je nakarmy. Może odwiedzimy Marni, żeby uzupełnić zasoby sianka. Bo z tego, co ja widzę, to nie za dobrze. To nie za dobrze z moimi zapasami. A może przesadzam? A może po prostu przesadzam? O, zobaczmy, czy są jajka. Uuu, jajeczka są. Czyli... O, teraz mamy 4 normalnie. Wtedy miałem tylko 3. A było po prostu... Mój sokoli wzrok uniemożliwił mi dostrzeżenie tego czwartego egzemplarzu? Można chyba tak powiedzieć. Krówki mumu są. Sianko im dajmy. Trzeba byłoby silos wybudować. To by było dobre, ale no z jednej strony chciałbym też jak najszybciej już... O, niezebrany chmiel. Chciałbym jak najszybciej Wybudować most, a także odbudować, albo raczej powinno pasować naprawić autobus. Żeby nasza ulubiona alkoholiczka miała co robić ze swoim życiem, a nie tylko chlać i psuć życie swojej córce. No dobra, jajeczka, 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 majonezyk, majonez, dobra, dobra. Czyli to chowamy. No i chyba znowu udajemy się do kopalni, nie? Tak, bo ja myślałem, że jest tylko 100 poziomów, a tu ta modyfikacja rozbudowała ten wątek. Nie, żebym narzekał, ale no wiecie, no wiecie. Chociaż będzie ładna nazwa, można będzie zrobić ładną miniaturkę i temat odcinka, że 100. poziom kopalni osiągnięty. A, tu jest moja herbata, bo tak się zastanawiałem. A tutaj, czekajcie, bo muszę teraz spojrzeć jedną rzecz. Tu powinien być ten czerwony budynek. No właśnie, to jest szkoła dla dzieciaków. I ja muszę sprawdzić w plikach gry, jak to naprawić. Z kim ja muszę pogadać. Może z Penny trzeba rozwinąć wystarczająco dużo relacje, bo ona jako nauczycielka tu będzie pewnie chodziła. Albo burmistrz? To jest dobre zagadnienie w zagadnieniu. Będę musiał poruszyć tą kwestię i zobaczyć, jakie są wymagania. Albo czy jakiś jest odstęp czasowy, jakiś inny jeszcze warunek, który należy spełnić. No nie wiem, zobaczymy. No dobra. No dobra, Jakubie Adamie, panie Jakubie Adamie, bo ty tak sobie się zamyśliłeś. A tu trzeba będzie... Wędki nie wziąłem. Bym zobaczył, że w tym czerwonym jeziorku na 100. poziomie kopalni można coś robić. W sensie, czy można tam łowić rybki. Ej. Ja wiem, że się powtarzam, ale ja w sumie nigdy tej kwestii nie poruszałem. Na moim starym zapisie, który chyba jest raczej nie do naprawy. A ty dalej tu stoisz. Uuu, nowe bronie. A, znowu zapomniałem. Jakub, masz kolejkę. O, ale się tu ładnie wytworzyło ten, wylosowało. No to złota nie będzie mi brakować, hehehe. O, i patrzcie, od razu drabinka. No dobra, no dobra, panie i panowie i inne stwory, potwory. Ja tu szybko sobie Wyeksploruję tutejsze złoża rudy złota, chyba można tak to powiedzieć. I jak będzie się coś działo, albo będzie jakaś nagroda, albo nie wiem, jakiś filmik może wydarzy się, jakiś event w kopalni, bo kto wie, co ci autorzy dodali. To wam pokażę, a na razie będę sobie w ciszy i spokoju, hehe, albo w skupieniu, kto jak woli. Kto jak woli. Będę sobie zwiedzał nowe poziomy kopalni. Można to jako w sumie tak to nazwać, ale mamy nowy rodzaj stwora, tą kulkę różową, która napierdziela do mnie ze fireballa. A, ja tu zginę! Nie zauważyłem tej galarety, która mnie zaatakowała. Dobra, a widzę, że tutaj ładnie się ten wszystko idealnie wylosowało, ponieważ mam utrudniony dostęp do tej kulki. O, kolejny poziom. Jedziemy! To na razie będzie... Już jest 105? Tak szybko ja sobie to wyeksplorowałem? Wow! Diamencik! No dobra. To jak tak mi dobrze poszło, dopiero godzina 15, może nawet 110. Chciałem powiedzieć 100 poziom, ty jesteś Jakub. Jest taki 100 level. Nieważne. To dobra. To eksplorujemy dalej. O, mamy kolejny level. I to jest 110. Zobaczmy, jaka nas nagroda czeka. Uuu, kosmiczne buciki. I co to dają? Ja mam 3-3, te moje stare, a te? O, jeden level wyżej. Trochę tak oczojemne, bo różowe, fioletowe, ale... No dobra. Opuść kopalnię. No troszeczkę. No właśnie, trzeba będzie kilof ulepszyć. No troszeczkę udało nam się wyeksplorować, nie? 5, 10, 15 poziomów. No dobrze. Może właśnie jak rozpoczniemy nową porę roku w Dolinie Gwiezdnej Rosy, hehehehe, to będziemy mogli naprawić autobus już. Ale dobra.
Buciki, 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 buciki. No dobra, czyli tak. Zabierzmy stąd zasoby. To, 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 to. O, Coca-Colę tu mamy nawet. To, to. I geodę widziałem, nie? Ale to, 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 to i to weźmiemy. Czyli tak. To, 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 to. Czyli tak, możemy wziąć mieczyk, możemy wziąć to, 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 to. Ile mamy złota? To. Buciki to damy tu. Tu mamy tulipany, nie wiem czemu. To. Tu. Trzeba znowu trochę uporządkować. To, to. No dobra, powiedzmy, że dupy nie urywa może być. To na razie buciki włożymy, nie, tutaj. To możemy zostawić jak było. Dobra, zbierzemy, zbierzemy, zbierzemy. Może tak, pewne zasoby. Zbierzemy, zbierzemy, zbierzemy. Upewnijmy się, czy ja tu wszystko zebrałem. Chyba tak. Jakubie, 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 Jakubie. To? To? Jajeczka, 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 majonez, majonez, majonez. To będzie moje główne źródło dochodów. Majonez, majonez, majonez. Mam więcej złota. Nie, mam więcej złota niż węgla. Majonez, majonez, majonez. Dobra, damy to w łupach na razie. No dobrze. No dobra. To idziemy spać, nie? Czy on mnie właśnie zablokował? Czy mój ukochany... Ja pierdzielę! Nie wiedziałem, że to może być takie groźne.
No dobra, to ostatni dzień sobie rozegramy. A tu mam... Oj. Hehe. Nieważne. Zenek Bury. Dziś wieczorem o godzinie 22 będzie miało miejsce rzadkie wydarzenie. Meduzy księżycowe światła będą przepływać przez miasto Pelikan podczas ich długiej podróży na południe do ciepłych krajów. Wszyscy zbieramy się na plaży, żeby obejrzeć to niezwykłe wydarzenie. Nie chcę z tego przegapić. Do zobaczenia wieczorem. Demetrius. I to jest chyba idealny moment, bo jak dzisiaj jest ten festiwal, myślałem, że będzie on ostatniego dnia, to możemy zakończyć ten odcineczek, bo on będzie idealnym tematem przewodnim następnego epizodu, bo ten myślę, że może nie jest wystarczająco długi, bo pewnie troszeczkę będzie wycinanka, ale walić to. Więc tak, mimo wszystko, mam nadzieję, że ten epizod z Zenka Burego na farmie Wieliczka wam się podobał. Z tej strony był Jakub, a to była Dolina Gwiezdnej Rosy rozszerzenie, hehehehe, czyli Stardew Valley Expanded. No cóż, widzimy się w czwartek. Nara. Tak, w czwartek, nie? Dobra, nieważne. Po prostu nara.